Pilne, moje dziecko, ta boska wiadomość nie dotarła do ciebie przez przypadek. Archanioł Michał mówi, twój cud nadszedł. I to nie jest tylko obietnica, to boski dekret dla twojego życia. W ciągu najbliższych siedemdziesięciu dwóch godzin coś radykalnie zmieni się na twojej drodze. Drzwi się otworzą, odpowiedzi przyjdą, a to, co wydawało się stracone, zostanie przywrócone. Ale istnieje warunek duchowy. Musisz wysłuchać tej wiadomości do końca, ponieważ niesie ona klucze, które mogą przemienić twoją rzeczywistość. Czy czułeś się już zmęczony samotną walką? Czy miałeś wrażenie, że twoje modlitwy nie przechodzą przez sufit? Że nikt nie rozumie, co nosisz w sobie? Bóg widział twoje ukryte łzy, słyszał krzyki twojej duszy i dziś posłał to słowo jako znak, że czas oczekiwania dobiega końca. Twój anioł stróż jest teraz u twojego boku, nie pozwalając ci zignorować tej boskiej wiadomości za żadną cenę, ponieważ jest to duchowe paliwo, którego potrzebujesz, by teraz się nie poddać. Zostań ze mną przynajmniej przez dwanaście minut. Nie przewijaj. Każda sekunda się liczy. Jeśli ta boska wiadomość przemawia do ciebie, jeśli dotyka w jakiś sposób twojej duszy, zostaw lajka, aby więcej ludzi mogło otrzymać to przesłanie z nieba. A jeśli możesz, wesprzyj nas darowizną, nawet symboliczną, przez przycisk super podziękowanie. Dzięki temu zasiejesz na Ziemi Świętej i pomożesz tej misji dotrzeć do jeszcze większej liczby dusz. Niech niebo uwolni nad Tobą łaskę, siłę i zwycięstwo. I niech następne trzech dni będą najbardziej zaskakującymi w Twojej dotychczasowej drodze. Ukochane dziecko, Archanioł Michał ogłasza, duchowe wiatry zmieniły się o świcie i coś boskiego przeszło przez światy tylko po to, by Cię dosięgnąć. Siły niebieskie przybyły z niezaprzeczalnym przesłaniem. Twój cud już tu jest. Ale istnieje warunek. Nie możesz odejść od tej wiadomości, bo chwila przeminie i nigdy nie wróci. Przez trzy dni twój anioł stróż stoi przy tobie, nie ruszając się. Byłeś otoczony w sposób, którego nie zauważałeś, każda chwila prowadzona, każda wątpliwość kierowana. A teraz nadszedł czas, by otworzyć to, co zostało dawno temu zapieczętowane i ukryte w pamięci niebios aż do dziś.
To, o co się modliłeś, nie wiedząc nawet, czy niebo cię słyszy, dotarło na ziemię. Wyrównanie na twoją korzyść już się nie tworzy. Jest już całkowicie uformowane. Ale to błogosławieństwo wymaga teraz twojej pełnej uwagi, bo duchowe drzwi mogą się zamknąć bez ostrzeżenia. Niebiańska Rada obserwowała twoją drogę, ból, zdradę, samotność, tęsknotę. Nigdy nie byłeś niewidzialny dla nieba. Twoje zmagania zostały zapisane w szczegółach. Twoje łzy odbijały się echem przez wieczność. I teraz, wreszcie, nagroda przebiła chmury z celem i mocą. Twój anioł w tej chwili blokuje każdą przeszkodę. Każde rozproszenie, które mogłoby cię oddalić od tej boskiej chwili, jest rozpuszczane. Zostałeś wybrany do tego, chroniony w każdym opóźnieniu, oczyszczony jak złoto w ogniu na ten właśnie moment przed twoją duszą. Nie możesz sobie pozwolić, by przegapić ten znak z góry. Dotknij Amen, aby otrzymać błogosławieństwo trzydzieści trzy trzydzieści trzy. Ta wiadomość nie jest tylko informacją, to aktywacja. Za każdym razem, gdy chciałeś się poddać, twój anioł wzmacniał twoją duchową zbroję. Byłeś pod boską obserwacją i dziś jest dzień, w którym cud, który obiecano, objawia się w twoim życiu. Archanioł Michał mówi: niezatrzymana siła zmierza w twoją stronę, niosąc pokój, rozwiązanie i uwolnienie. Nadchodzi z szeptem uzdrowienia i falą przełomów, których żadna ludzka ręka już nie powstrzyma. Już nie czekasz na to, to czeka, aż ty to rozpoznasz. Ktoś został poinstruowany we śnie, by przekazać ci coś. Ta osoba stoczyła bitwy, o których nie wiesz, tylko po to, by być naczyniem twojego błogosławieństwa. Ich życie zostało ukształtowane tak, by przeciąć się z twoim dokładnie w tym momencie. Cały ból i strata, które niosłeś, nie były na próżno. Były duchowymi bramkami opłat, które pozwoliły niebu przyspieszyć twoje powołanie. Twoje imię zostało zapieczętowane światłem na zwoju, który tylko aniołowie mogli przeczytać. Dziś ten zwój został otwarty i płonie ogniem boskiego spełnienia. Napisz przyjmuję, jeśli twój duch czuje to przesłanie.
Zegar Twojego cudu zaczął odliczanie w chwili, gdy nacisnąłeś play lub otworzyłeś tę wiadomość. Nic, co było wcześniej, już się nie liczy, tylko to, co zrobisz z tą świętą chwilą. Jesteś obserwowany przez niewidzialne siły, które pragną ujrzeć Twoją pełną radość. Ta wiadomość nie jest przypadkowa. Ten tekst to nie zbieg okoliczności. To właśnie to, o co Twoja dusza błagała w cichych godzinach, o których nikt nie wiedział. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo czterdzieści cztery czterdzieści cztery. Coś wielkiego ma się otworzyć w Twoim imieniu. Nie dlatego, że to wymusiłeś, ale dlatego, że niebo czekało na Twoje pozwolenie, by to odblokować. Teraz, gdy tu jesteś, już jest w ruchu. List, e-mail, telefon czy pukanie, którego się nie spodziewałeś, jest w drodze. Ma Twoje boskie odciski palców i żadna osoba, wróg czy błąd nie mogą tego zatrzymać. Jest związane z Twoim cudem jak ognista nić na duchowym niebie. Twój anioł daje Ci znaki nawet teraz, gdy to czytasz. Dreszcze, ciepło, łzy, poczucie znajomości. To są potwierdzenia, że Twoja dusza już zna prawdę. Cud zawsze był realny. Po prostu czekał na właściwy moment. A to, co nadchodzi do Ciebie, nie jest zwyczajne. To coś, co wstrząśnie Twoim światem, uniesie Cię wyżej niż marzyłeś. To jest święte, królewskie i absolutnie nie do zatrzymania. Powiedz, mój czas nadszedł, jeśli czujesz, że to porusza Twojego ducha do przodu. Archanioł Michał mówi, ktoś próbował opóźnić ten cud, wypowiadając negatywne słowa przeciwko Twojemu życiu, ale ich słowa upadły, zanim opuściły ich usta. Niebo odwróciło przekleństwo i zastąpiło je podwójnym błogosławieństwem. Powodem, dla którego czujesz, że coś zmienia się w atmosferze, jest to, że ten cud zbliża się do ciebie powoli, delikatnie, ale z rosnącą siłą. To tak, jakby wszechświat w sekrecie ćwiczył twoją celebrację, a teraz kurtyna się unosi.
Ludzie, którzy o Tobie zapomnieli, zranili Cię lub Cię odrzucili, usłyszą Twoje imię ponownie, tym razem z honorem, a nie wstydem. Zobaczą, jak niebo faworyzuje tych, którzy trwają nawet wtedy, gdy boli. Zobaczą, co się dzieje, gdy wiara przeważa nad strachem. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć. Nie jesteś nikomu winien wyjaśnień za ten cud. Jedyną rzeczą wymaganą od ciebie jest posłuszeństwo, rozpoznać go i przyjąć. Ten moment jest święty, nie traktuj go lekko. Jeśli czujesz dreszcze, lekkość lub głębokie emocje, których nie potrafisz opisać, to dlatego, że twój duch jest w zgodzie. Te fizyczne reakcje to sposób, w jaki niebo pieczętuje prawdę wchodzącą do twojego życia. Twoje ciało wie, że to jest boskie. Przeszedłeś przez cienie, o których nikt nie wiedział. Płakałeś łzami, które nigdy nie wyschły w twojej duszy. Ale nigdy nie przestałeś wierzyć w coś większego. I to większe teraz cię odnalazło. Napisz, to jest moje potwierdzenie. Jeśli wiesz, że to jest dla ciebie, pieniądze, które próbowałeś zarobić w trudny sposób, są teraz przekierowywane. Za kulisami zachodzi boska transakcja. Drzwi prawne, finansowe i relacyjne otwierają się jednocześnie. To, co wcześniej wydawało się zablokowane, nagle stanie się magnetyczne. Twój cud jest wielowymiarowy, nie dotyczy tylko jednej rzeczy. Dotknie Twojego domu, zdrowia, imienia, przyszłości i pokoju. I wydarzy się szybciej, niż przeszły ból potrzebował, by cię złamać. Niebo usunęło tych, którzy kradli Twoją energię, czas i przychylność. Nawet możesz nie zdawać sobie sprawy, jak bardzo byłeś chroniony, aż zaczniesz widzieć, jak w Twoje życie wchodzą nowi ludzie. Ci ludzie nie są przypadkowi, zostali wysłani. Wpisz przeznaczenie, aby otrzymać błogosławieństwo siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt siedem. Złote światło zaczyna unosić się wokół Twojego imienia. Tego światła nie można przygasić, niezależnie od tego, ilu ludzi będzie próbowało rzucać cień.
Zostało ono zapalone przez samych aniołów. Ci, którzy mówili, że nigdy ci się nie uda, wkrótce będą szeptać, jak oni tam tak szybko dotarli. Na tym właśnie polega cud. Myli logikę i ucisza plotki. Zaraz wejdziesz do pokoi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Czekałeś na swój czas, co jest ci przeznaczone. Po prostu będziesz wiedzieć. A ta pewność zakorzeni cię w radości. Nie jesteś uzdrawiany częściowo. To pełne uzdrowienie, od korzeni aż po koronę. Napisz: przyjmuję pełne uzdrowienie, aby zakotwiczyć to odnowienie głęboko w swoim życiu. Archanioł Michał mówi: Twoja dusza przeszła z trybu przetrwania do życia. Zasłużyłeś na ten nowy etap, nie dlatego, że byłeś doskonały, ale dlatego, że byłeś wytrwały. Pozostałeś łagodny, gdy życie było surowe. Szło ci dalej, gdy rezygnacja była łatwiejszym wyborem. A teraz niebo nagradza każde niewidzialne zwycięstwo. Za każdym razem, gdy płakałeś w sekrecie, anioły zapisywały to jako ziarno. A teraz te ziarna rozkwitają w ogrodzie cudów. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo pięć tysiące osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Spodziewaj się telefonu, wiadomości lub znaku, który potwierdzi to przesłanie. Nie będziesz musiał tego szukać. To już zbliża się do ciebie. Może przyjść z liczbami, imieniem lub znajomą twarzą. Gdy nadejdzie, poczujesz to głęboko w piersi, głęboką pewność, potwierdzenie, że to, co się dzieje, nie jest przypadkowe, to zostało zaplanowane. Zaufaj temu, przyjmij to, powiedz tak, jeśli czujesz pokój, nawet jeśli cię to zaskakuje. Napisz: jestem gotowy na niespodziewane błogosławieństwa. Jeśli twoje serce jest gotowe, Wszechświat umieścił anioły w ludzkiej postaci na twojej drodze. Możesz spotkać jednego dziś, jutro lub w przyszłym tygodniu. Będą wyglądać zwyczajnie, ale będą emanować czymś nadzwyczajnym. Powiedzą coś, co całkowicie zmieni twoją perspektywę, albo zaoferują pomoc bez proszenia. To są boskie połączenia, o które się modliłeś. Gdy się to stanie, rozpoznaj to. Nie kwestionuj czasu.
Tak właśnie wyglądają cuda, gdy Bóg używa ludzi jako naczyń. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt dziewięć. Twoje zmartwienia finansowe tracą swoją moc. Rachunki, które kiedyś wydawały się ciężarem, staną się lżejsze. Płatności zostaną uregulowane przed terminem. Niespodziewane zasoby wyrównują się z Twoim imieniem. Nie panikuj z powodu obecnych liczb. Niebo nie działa według ziemskiej matematyki. Cuda przepisują równanie i przelewają bank. Wkrótce będziesz się zastanawiać, jak to wszystko zmieniło się tak szybko. Odpowiedź będzie jasna. To od początku było boskie. Napisz: mój przełom finansowy nadchodzi, aby przyspieszyć nadejście zaopatrzenia. W duchowej rzeczywistości trwa świętowanie nad Twoim imieniem. Aniołowie się radują, bo się nie poddałeś. Nie zamknąłeś swojego serca. Nadal pojawiałeś się z wiarą. Teraz to święto staje się fizyczne. Przyjdą zaproszenia, wydarzenia się zgrają, radość znów będzie płynąć bez wysiłku. A przede wszystkim poczujesz się dostrzeżony, nie tylko przez ludzi, ale przez samo niebo. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo sześćdziesiąt sześćdziesiąt. Jeśli chcesz wyrazić dodatkowe wsparcie, możesz przekazać super podziękowanie w kwocie do dwóch dolarów. Wszedłeś w cud, który nie kończy się na jednym tak. On wciąż rośnie, błogosławi, podnosi. Twój cud stał się ruchem. Pozostań w tym przepływie, mów dalej Amen, aby aktywować kolejne fale sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt trzy. Każda z nich niesie więcej jasności, więcej pokoju, więcej radości i więcej dowodów, że to jest Twój boski sezon. Nie przestawaj teraz. Cud wciąż się rozwija. Niech Bóg Wam błogosławi dzisiaj i zawsze.